A teraz przejdę do słowa. Zacznę od początku, od ogrodu Eden. I nasza historia rozpoczyna się od dwójki ludzi w ogrodzie Eden, najdoskonalszym miejscu, jakie można sobie wyobrazić. Tacy byli też jego mieszkańcy, Adam i Ewa. Zajmowali wyjątkową pozycję pośród całego stworzenia, ponieważ zostali powołani do życia na obraz Boga. Nigdy wcześniej nic takiego się nie wydarzyło i żadne inne stworzenie nie było tak uprzywilejowane. Ze względu na to człowiek uczyniony na podobieństwo Stwórcy miał panować nad ziemią i reprezentować na niej Boga poprzez swoją osobowość i funkcję, jaką pełnił. Adam i Ewa zostali powołani z myślą o tym, by panować jak Bóg. A jego władanie bardzo różni się od tego, jak dziś postrzegamy sprawowanie rządów, gdyż zawsze daje ochronę i umocnienie. Adam i Ewa oraz wszyscy ich potomkowie mieli reprezentować Boga na ziemi przed resztą stworzenia. Nie mieli go zastępować, lecz sprawować władzę z jego upoważnienia. Pan przychodził wieczorami, by spacerować i rozmawiać z nimi, a ich panowanie było naturalną konsekwencją bliskiej przyjaźni z nim. Adam został wprowadzony na scenę stworzenia jako współpracownik. Bóg dał mu zadanie zdefiniowania natury świata, w którym Adam miał żyć, poprzez nazwanie wszystkich zwierząt. Fakt ten w piękny sposób objawia nam naturę Boga. On nie stworzył nas jako roboty. Zostaliśmy wykreowani na Jego obraz, jako współpracownicy, by wspólnie ogłaszać Jego dobroć nad wszystkim, co stworzył. Jako że diabeł nie miał władzy nad Adamem i Ewą, jedyne co mógł zrobić, to do nich mówić. Zasugerował więc, że jeśli zjedzą zakazany owoc, staną się jak Bóg. A oni posłuchali. Adam i Ewa próbowali upodobnić się do Boga, lecz zrobili to przez akt nieposłuszeństwa. Musieli za niego zapłacić tym, co zgodnie z Bożym zamierzeniem już mieli, podobieństwem do Boga. Gdy usiejemy zdobyć własnymi wysiłkami coś, co dostaliśmy już przez łaskę, dobrowolnie wchodzimy pod moc prawa. Diabeł spróbował nakłonić Adama i Ewę, by zgodzili się z nim wbrew Bogu, tym samym oddając w jego ręce swoją władzę. Poprzez tę ugodę szatan dostał moc, by zabijać, kraść i niszczyć. Musimy zdać sobie sprawę z tego, że również dzisiaj diabeł przejmuje władzę dzięki naszej zgodzie.
Wypełnianie przez Adama i Ewę zadania sprawowania rządów zostało zakłócone, gdy zjedli zakazany owoc. Paweł napisał później: jesteście niewolnikami tego, komu dajecie posłuch. Poprzez akt buntu stali się własnością ojca buntu. Właściciel niewolnika stał się także właścicielem wszystkiego, co niewolnik Adam posiadał, włączając w to panowanie nad ziemią. Władza Adama stała się częścią łupów diabła. Dlatego potrzebny był Boży plan odkupienia, o którym czytamy w Księdze Rodzaju, w rozdziale 3, wersecie 15. Wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Jezus przyszedł, by odzyskać wszystko, co utraciliśmy. Jezus przyszedł na ziemię z kilku powodów, ale jego najważniejszym zadaniem było przyjęcie na siebie kary dla ludzkości za grzech i odzyskanie tego, co Adam tak nieostrożnie pozwolił sobie odebrać. Ewangelia Łukasza, rozdział 19, werset 10 mówi, że Jezus przyszedł, by szukać i zbawić to, co zginęło. Ludzie zostali zgubieni przez grzech i stracili swoją władzę nad Bożym stworzeniem. Jezus przyszedł, by odzyskać i ludzi, i należne im miejsce. Jego lud ma pokazywać piękno Bożego panowania światu pogrążonemu w niewierze. W tym celu zostaliśmy wybrani. Nie dlatego, że jesteśmy lepsi, lecz dlatego, że zaangażowaliśmy się w ostateczne cele Boże. On powołuje wszystkich gotowych i chętnych, by uczyć się, jak nieść Jego obecność, aż nadejdą zmiany. W tym momencie trzeba oddać cześć Bożemu sercu. On bowiem pragnie partnerstwa. Zaryzykował wszystko, by zdobyć jedyny skarb. Czcicieli, którzy będą Go uwielbiać nie jak roboty, nie na rozkaz, lecz dzięki relacji. Zostaliśmy zaprojektowani tak, by władać jak Bóg, hojnie i z dobrocią, nie służąc sobie, lecz zawsze mając na uwadze wyższe dobro pozostałych istot. Mamy panować nad stworzeniem i nad ciemnością, abyśmy mogli złupić moce ciemności i poprzez głoszenie Ewangelii o Królestwie ustanowić panowanie Jezusa wszędzie, dokądkolwiek pójdziemy. Im więcej radosnych sług Najwyższego niesie Jego obecność na cały świat, tym więcej ziemi okrywa się chwałą Pana. Janowy chrzest z wody znany jest jako chrzest pokuty. Właśnie dlatego prośba Jezusa, by Jan go ochrzcił, była dziwna i trudna do zrozumienia. Jezus nie miał w sobie żadnego grzechu, z którego miałby pokutować. Jan wiedział, że nie jest godzien chrzcić Jezusa. Słusznie wyznał, że sam potrzebuje chrztu, który Jezus miał przynieść. Chrztu w Duchu Świętym i ogniu. Jezus jednak nalegał.
Czasami gotowość zrobienia czegoś, czego nie potrafisz robić, jest elementem, który kwalifikuje cię do tego zadania. Niebiosa zareagowały. Gdy Jezus został ochrzczony w wodzie, oto opis tego wydarzenia. Ewangelia Marka, pierwszy rozdział, wersety od 10 do 11. W chwili, gdy wychodził z wody, ujrzał rozwierające się niebo i ducha jak gołębicę zstępującego na siebie. A z nieba odezwał się głos: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Jezus ujrzał rozwierające się niebo. To, co było obiecywane od wieków, zaczęło się dziać w tej chwili. Nikt jednak nie spodziewał się, że niebo nawiedzi ziemię poprzez pokorę człowieka, Syna Bożego, Syna Człowieczego. Słowo oznaczające rozwierające się niebo oznacza również rozszczepić, podzielić. Jest ono tłumaczone w Biblii jako rozwierać, dzielić, targać. To samo słowo zostało użyte, by opisać rozdarcie zasłony w świątyni oraz pękanie skał w chwili śmierci Jezusa, kiedy to niebo i ziemia zatrzęsły się jako świadkowie niesprawiedliwości tej chwili, gdy doskonały umierał za zasługujących na śmierć. Ewangelia Mateusza 27, 51. A oto zasłona przybytku rozdarła się na dwoje z góry na dół. Ziemia zadrżała i skały zaczęły pękać. Innymi słowy, rozwarcie niebios przy chrzcie Jezusa nie polegało na prostym rozejściu się chmur. Była to gwałtowna scena. Rozdarcie niebios było samo w sobie aktem najwyższej łaski i chwały, który wywołał w duchowych siłach ciemności poważne konsekwencje. Człowiek, Jezus Chrystus, został teraz przyobleczony niebem i dokładnie wyposażony do realizacji wszystkich swoich ziemskich celów. A to wyposażenie stanowiło proroczy przedsmak tego, co wkrótce miało być dostępne dla wszystkich po zesłaniu Ducha Świętego w dniu Pięćdziesiątnicy. Nad każdym wierzącym jest otwarte niebo. Dla ludzi wierzących zamknięte niebiosa umiejscowione są głównie w ich umysłach. Gdy żyjemy tak, jakby niebo znajdowało się za mosiężnymi kratami, jest to bardzo na rękę diabłu, ponieważ stawia to nas w pozycji obronnej i zaprzecza osiągnięciom Jezusa. Jezus swoim przykazaniem idźcie nakazuje nam postawę ofensywną. Pamiętajmy, że wiara w kłamstwo daje moc kłamcy. Nie dawajmy kłamcy mocy. Nie oznacza to, że ciemność nie może rzucić długiego cienia na jakąś osobę, a nawet miasto lub cały naród. Mimo to ciągle jest tą słabszą siłą, której nie musimy się obawiać. Powinniśmy koncentrować się na obietnicach, zaopatrzeniu Chrystusa i niebie otwartym nad nami. Wierzę, że koncentrowanie uwagi na tych rzeczach przynajmniej częściowo obrazuje, czym jest trwanie w Chrystusie.
Co więcej, odrzucając strach, przypominamy diabłu, że jest skończony. Jeśli z jakiegoś powodu nie wyczuwamy, co powinniśmy robić w danym środowisku, uwielbiajmy. Gdy dopadną nas wątpliwości, zawsze uwielbiajmy. Uwielbiajmy naszego dobrego Boga. Nie możemy pozwolić, by ciemność wpływała na świadomość niebiańskiej atmosfery, która jest w nas. Rozmiar otwartego nad nami nieba w pewnym sensie zależy od naszej dojrzałości i uległości wobec Ducha Świętego. Wyobraźmy sobie, że otwarte niebo to wielki dąb. Czym większe i stabilniejsze jest drzewo, tym więcej ludzi może się skryć w jego cieniu. Dojrzali wierzący potrafią nieść atmosferę nieba w taki sposób, że inni są w stanie schronić się w jej cieniu. Mogą czerpać z naszych przełomów i przechodzić przemiany. Żyjąc w nieświadomości otwartego nad nami nieba, przyczyniamy się do wojny o nasze serca i umysły, jak mówi nam Pismo. Wówczas zawsze widzimy tylko to, co się nie wydarzyło, zamiast żyć na podstawie tego, co się stało. Jesteśmy Bogu winni życie w świadomości tego, co dla nas zrobił i czerpanie z rzeczywistości, którą nam udostępnił. Zaniedbanie tego będzie nas słono kosztować. Niebiosa się rozwarły i żadna moc demoniczna nie może ich na nowo zasklepić. Ponadto Ojciec tęskni za duchem, który w nas mieszka. Jaka siła ciemności mogłaby powstrzymać ich związek? Jeśli żyjemy, koncentrując się głównie na nieprzyjacielu i jego planach, instynktownie odpowiadamy swoim życiem na działania ciemności. W takim układzie nieprzyjaciel odgrywa rolę w naszych planach i decyzjach, a on nie jest tego godzien. Nasze życie musi toczyć się w odpowiedzi na to, co robi Ojciec. Taki przykład dał nam Jezus. Niebo pełne jest doskonałego zaufania i pokoju, podczas gdy świat wypełnia chaos i brak ufności do Boga. Zawsze odzwierciedlamy naturę tego świata, którego jesteśmy bardziej świadomi, na którym bardziej się skupiamy. Życie w świadomości otwartych niebios przynosi dary, których nie da się zliczyć. Jezus przez cały czas nosił gołębicę, która na nim spoczęła. Duch Święty jest w nas, dla nas samych, lecz też jest nad nami, dla ludzi wokół nas. Gdy Duch Święty spoczywa na kimś i nie wycofuje się, to dlatego, że został przyjęty w bardzo godny sposób. Wyobraźmy sobie, co byśmy zrobili, gdyby na naszym ramieniu faktycznie usiadł gołąb. Jak poruszalibyśmy się, jak wykonywalibyśmy codzienne czynności, gdyby zależało nam na tym, żeby nie odleciał.
Pewnie powiedzielibyśmy, że ostrożnie. To dobra odpowiedź, ale to nie wystarczy. Należałoby raczej powiedzieć, każdy krok powinno się stawiać z myślą o gołębiu. Wierzę, że jest to klucz do tego, aby Duch spoczął na nas i z nami pozostał. On jest jedynym najwspanialszym punktem odniesienia, nie tylko jeśli chodzi o kierunek i moc w służbie, lecz w całym życiu. Zostaliśmy wybrani, by nieść Bożą obecność. Ważne jest, by dbać o relację z Bogiem, ponieważ poniższe dwa wersety posłużą nam jako wskazówki. List do Efezjan, rozdział 4, werset 30. I nie zasmucajcie Bożego Ducha Świętego, którym zostaliście opieczętowani na dzień odkupienia. Oraz pierwszy list do Tesaloniczan, 5 rozdział, werset 19. Ducha nie gaście. Te wersety zapraszają nas do tego, żebyśmy przestali koncentrować się na przejawach Ducha, czyli darach, a zaczęli myśleć o tym, co Duch Święty przez nas czuje. Starajmy się wnosić w tę relację osobisty wkład. Słowo o niezasmucaniu Ducha Świętego to przykazanie dotykające kwestii grzechu. W myśli, postawie lub działaniu. Zasmucać oznacza sprawiać przykrość lub wywoływać zmartwienie. Opisuje ból, który serce Ducha Świętego odczuwa ze względu na coś, co robimy lub na co pozwalamy w naszym życiu. Odnosi się do charakteru. Jest to granica, której każdy zainteresowany pełniejszym goszczeniem Bożej obecności musi poświęcić uwagę. Słowo o tym, by nie gasić Ducha Świętego, to przykazanie, które dotyczy aspektu naszej relacji, mówiącego o współpracy. Gaszenie można odnieść do zatrzymania przepływu. W oryginale słowo to znaczy tłumić, wygaszać. Zatrzymanie przepływu zilustrować można zgiętym w pół wężem ogrodowym, zatrzymującym przepływ wody, podczas gdy gaszenie odwołuje się do żarliwości w naszym życiu z Bogiem. Utrata pasji wobec Boga zawsze wpływa na naszą zdolność pozwalania Duchowi Świętemu, by wypływał z nas i zmieniał okoliczności wokół nas. I ten werset skoncentrowany na mocy. Kiedy będziemy bardziej świadomi obecności Jezusa Chrystusa w pomieszczeniu i będziemy odczuwali bojaźń Bożą oraz oddamy Mu swoje serce, przestaniemy zadowalać ludzi, a nasze serce będzie płonąć pragnieniem, by zadowolić Króla. Dobrze, chyba każdy z nas chciałby usłyszeć, kiedy się spotka z Jezusem twarzą w twarz. Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości Twego Pana.
I kto ustala program naszego życia? Zastanówmy się nad tym. Kto jest tym? Czy to my jesteśmy sami? Czy to inni ludzie ustalają program naszego życia? Jeżeli Jezus Chrystus jest Panem, a Jego Słowo autorytetem dla nas, to wstajemy z łóżka na Jego polecenie. Kładziemy się spać na Jego polecenie. Chodzimy na Jego polecenie. On ustala nasz program. Mówimy to, co Jemu się podoba. Jeśli chcemy obecności Bożej w naszym życiu, pozwólmy Jezusowi napisać nasz program. Czasami potrzebujemy wstać rano z kartką papieru i zapytać: Panie Jezu, co chcesz, żebym dzisiaj zrobił? I jak możemy przebywać w obecności Bożej? Jak praktykować tą świadomość obecności Bożej? I najlepiej jest to zrobić po prostu kierując nasze myśli ku Bogu, kierując nasze myśli ku temu, jaki On jest, rozmyślając, jakim jest wspaniałym Bogiem, rozmyślając Jego charakter, rozmyślając nad tym, jaki jest dobry i to, co już uczynił w naszym życiu. Każdy moment, kiedy doświadczyliśmy Jego miłości. Ale też możemy przez jakby te myśli nasze, które gdzieś tam problemy, które napotykamy, przekazywać Jemu, oddawać Jemu, żeby to On się nimi zajął, rozmawiać o tych problemach z Nim. W ten sposób możemy być świadomi tego, że Bóg jest przy nas, że jest blisko. Kiedy też spędzamy czas z Bogiem na modlitwie, to mogą nam się pojawiać pewne myśli. I czasami możemy pomyśleć, że to jest rozproszenie i coś zbędnego. Czasami tak jest, ale czasami też jest tak, że te myśli to jest ten dialog, który mamy z Bogiem, że Bóg przypomina nam pewne rzeczy z naszego życia codziennego, wskazuje nam, że może powinniśmy do kogoś zadzwonić, gdzieś pójść, może zapytać, czy ktoś się dobrze czuje, a może nam przypomina, żebyśmy zrobili to zadanie, które odkładamy już od jakiegoś czasu. I możemy być zaskoczeni tym, że Bóg jest naprawdę zainteresowany tym, co nas interesuje, że On się troszczy o nasze życie, o najmniejszy aspekt nawet naszego życia. I kiedy już tak spędzamy z Bogiem ten czas w Jego obecności i kiedy odbieramy te myśli od Niego i te przekonanie na przykład, żeby coś zrobić, jesteśmy pewni, że Bóg chce, żebyśmy coś zrobili, ale z jakiegoś powodu boimy się, żeby to zrobić i to odkładamy i zwlekamy z tym, to Bóg też ma na to rozwiązanie i mówi o tym, co robić, kiedy się boimy. W Księdze Sędziów, rozdział 7, wersety od 9 do 11.
Tejże nocy Pan przemówił do niego, do Gedeona. Wstań, a idź do obozu, bo wydałem go w twoje ręce. Jeżeli się boisz iść sam, udaj się do obozu z twoim sługą, Purą. Usłyszysz, co oni mówią. Wzmocnią się potem twoje ręce i ruszysz na obóz. Zszedł więc on i sługa jego, Pura, aż do krańca przednich straży obozu. I to jest niesamowite, że Bóg rozwiązaniem na to, żeby kogoś posilić, wzmocnić, to tym rozwiązaniem jest pójście do obozu wroga. Ja myślę, że to jest takie Boże poczucie humoru, że jeżeli się czegoś boimy, to Bóg chce, żebyśmy stanęli naprzeciwko temu i stawili czoła tym rzeczom, które nas jakoś powodują ten strach w nas. I jak widzimy na tym przykładzie, kiedy się boimy, kiedy czujemy presję, kiedy czujemy z jakiegoś powodu niewyjaśnionego do końca, że zwlekamy, warto jest pójść do innych wierzących, żeby się o nas pomodlili. Albo poprosić kogoś, żeby poszedł z nami, żeby nam towarzyszył w tej drodze. Tak jak tutaj Gedeon ze swoim sługą Purą. I już samo to, że pójdziemy z kimś, zmieni sytuację, doda nam tej siły, pozwoli przełamać te bariery, żeby pójść naprzód w posłuszeństwie Duchowi Świętemu. I też właśnie jak się nieustannie modlić. Jest w piśmie napisane, żeby się nieustannie modlić. Czasami jest tak, że chodzimy i rozmyślamy o czymś i te myśli kotłują nam się w głowie, cały czas są zapętlone i nie mają ujścia. I zamiast się skupiać tylko właśnie w swoim umyśle, to przekierujmy te myśli do Boga, skierujmy je do Boga, zacznijmy z Nim rozmawiać, zacznijmy te myśli Jemu opowiadać, Jemu przekazywać. I dzięki temu będziemy, jeżeli zmienimy ten sposób myślenia, będziemy w nieustannej modlitwie z Bogiem, ponieważ wewnętrzny dialog zastąpimy dialogiem z Bogiem. I w życiu istnieją tylko dwa podstawowe uczucia: miłość i strach. Zwracanie uwagi ku miłości Boga wobec nas zwiększa naszą miłość do Niego. Bóg jest naszą największą przyjemnością i należy Go cenić jak skarb. W życiu każdego człowieka jest coś bezcennego, co należy rozwijać i chronić za wszelką cenę. To nasza osobista historia z Bogiem. Jeśli będziemy mieli historię z Bogiem, Bóg zmieni przez nas historię. Historia tworzy się, gdy nikt nie patrzy. To znaczy wtedy, gdy jesteśmy sami. Widoczna jest w wołaniu naszego serca, w tym, co myślimy, w tym, jak się modlimy i jak cenimy samego Boga. Nasze życie kształtuje się wtedy, gdy nie ma nikogo, kto mógłby wyrazić podziw dla naszych wysiłków czy poświęcenia.
W życiu Jezusa największe przełomy miały miejsce nocą, w górach, gdy nikt nie patrzył. Historia dokonała się w Nim, zanim dokonała się przez Niego. Kochał Ojca, zanim zaczął Go objawiać. Proszę, powstańmy, teraz pomodlimy się. Panie Boże, dobry Ojcze, dziękuję Ci za to, że mogliśmy się tutaj zgromadzić, że mogliśmy Ciebie uwielbiać, że mogliśmy, Panie, odczuwać Twoją obecność, że mogliśmy, Panie, delektować się i rozkoszować się Twoją obecnością, Panie. Dziękuję Ci, Boże, że mogliśmy Tobie oddać chwałę za to, co uczyniłeś w naszym życiu. Dziękuję Ci, Panie, że mogliśmy ogłaszać, że Ty jesteś Bogiem, który nas uzdrawia, że Ty jesteś Bogiem, który jest blisko, że Ty jesteś Bogiem, który nas zaopatruje, że Ty jesteś Bogiem, który walczy za nas, że Ty jesteś Bogiem, który nas widzi. Ja Ci dziękuję za tą wspaniałą obietnicę, że nic nie jest w stanie nas oddzielić od Ciebie, Panie. Ani moc, ani zwierzchności, ani aniołowie, ani problemy, Panie, ani inni ludzie. Dziękuję Ci, Panie, za tą wspaniałą obietnicę. Dziękuję Ci, Panie, że Ty zamieszkujesz w nas, że Ty, Panie, zamieszkujesz w nas i jesteś przy nas i że idziesz przed nami, Panie. Ja Ci dziękuję. Pomóż nam, Ojcze, skupiać się na Tobie. Pomóż nam, Ojcze, odczuwać i rozpoznawać Twoją obecność nad nami, Panie. Pomóż nam, abyśmy byli wrażliwi, Panie, na Twoją obecność. Duchu Święty, uzdalniaj nas do tego, abyśmy, Panie, byli wrażliwi na Ciebie, abyśmy byli wrażliwi na Twoje emocje, abyśmy byli wrażliwi na to, co myślisz, Panie. Bo my nie chcemy Ciebie zasmucać, my chcemy Ciebie radować i radować się z Tobą, Panie, bo Ty jesteś naszą radością, a radość nasza z Ciebie jest naszą siłą, Panie. Ja Ci za to dziękuję. Dziękuję Ci, Panie, za to, co tu robisz, Panie, co robisz w naszej społeczności, Panie. Ja Ci dziękuję za to, że Ty się poruszasz. Ja Ci dziękuję za to, że Ty wylewasz, Panie, na nas swoją miłość, wylewasz na nas swoje namaszczenie, wylewasz na nas, Panie, swojego Ducha Świętego obficie, który daje nam orzeźwienie, Panie, który daje, też wylewasz, Panie, na nas swój płomień, który nas rozpala, Panie, dla Ciebie, do działania dla Ciebie, Panie, do wychodzenia, Panie, do tego świata, żeby roznosić ten zapach Chrystusowy, tą przyjemną woń zapachu Chrystusowego, Panie.
Ja Ci za to dziękuję, co tu czynisz. Dziękuję Ci, Panie, za to i modlę się, Panie, abyś sprawiał, żebyśmy mieli, Panie, spotkania z Tobą, coraz częstsze spotkania z Tobą, które będą dla nas niezapomniane, które będą przynosiły przełomy do naszego życia, które będą nas zmieniały, Panie, coraz bardziej na Twoje podobieństwo, na Twoją chwałę, Panie. Ja proszę Ciebie, aby to, co tutaj czynisz, Panie, sprawiło, że to miasto też się zmieni, Panie. Że to, Panie, wpłynie na całe miasto, wpłynie na region, wpłynie, Panie, na nasz kraj, za który Ci dziękujemy. Dziękujemy Ci, Panie, za naszą ojczyznę. I proszę Ciebie, niech Twoja obecność będzie zawsze z nami. Niech ona będzie z nami i niech będzie tym czynnikiem, który zmienia nasze życie, nasze rodziny, nasze domy, nasze społeczności, Panie. Dzięki Ci, Panie. Tobie chwała, Jezu. Królu chwały, króluj nam, Chryste. Halleluja.